I see you. Forget the Lotus. Grineer are your masters.
Excellent. Please report to my lab for reconstruction.
Another dead Tenno. Tenno, are you ready for a sacrifice?
Cześć, jestem X J Joke i witam was w mojej serii poradników do gry Warframe. I witam serdecznie w czwartym odcinku mojej serii z bossami. Omawiam tutaj, jakie ataki mniej więcej posiadają poszczególni bossowie. A i jeszcze odnośnie, właśnie teraz mi się przypomniało, odnośnie poprzedniego pod-, odcinka, jeżeli chodzi o Alada Vai, czy bardziej o Zanukę, kiedy ona się do nas zbliży, może nam <clears throat> wyłączyć też umiejętność, którą, e, obecnie używamy, a Alad potrafi wystrzelić jakieś rakiety w naszą stronę. A więc tak, w poprzednim odcinku omawiałem Alada Vai oraz dwójkę bossów z Ceres, czyli Lecha Krilla i Wora, a teraz na celowniku jest jednostka Raptor z Europy i znajdziemy go na misji Namach, czy Namasz, nie wiem jak to dokładnie tutaj przeczytać. Warframe'ami, które polecam na tę misję, jest Wukong, jest to też, jak widzicie, Mesa, Titania oczywiście też się sprawdzi, a i tak samo jak właśnie na Alada, dobrze się sprawdzi po prostu jakiś frame, jakikolwiek frame, też z dosyć dobrą bronią. Myślę, że białą, broń biała według mnie zadaje mm, chyba wyższe obrażenia niż większość broni palnej, jeżeli jest dobrze zrobiona. I tutaj też dobrze zrobiona broń biała, jeżeli się dobrze ustawimy, jest w stanie załatwić Raptora, ale jednak to jest boss latający, więc lepiej używać broni palnej. Bardzo fajnym frame'em do zlikwidowania Raptora jest też, e, Chroma z dobrze zbudowaną na przykład z bronią właśnie snajperką, e, czy jakąkolwiek inną bronią, która zada jakieś wysokie obrażenia, ale snajperka zazwyczaj one-shotuje Raptora. Wukong, Titania, Mesa, wiadomo, Rhino może być też pod roar i tupnięcie, żeby z-, unieruchomić Nowa, y, na osłabienie i spowolnienie bossa. No i myślę, że Mag pod swoją drugą umiejętność to jest taki zestaw Warframe'ów, któr-, które sprawdzają się na większość, y, bossów. Zazwyczaj ja tych, y, Warframe'ów używam. Ale przejdźmy do walki z Raptorem. Jak widzicie, są tutaj takie trzy studzienki. Raptor nam się wyłonił. Musimy go teraz tylko zestrzelić. O, i jak widzicie, on wy-, wyrzuca tutaj taką bombę, ogniwo <clears throat> energetyczne, które o, po jakimś czasie nam wybucha, musimy je podnieść i w odpowiednim czasie wrzucić do tego szybu. Puszczamy przy pomocy trójkąta.
Well done, Tenno.
I to jest pierwszy szyb.
Completely crippled the facility to halt Raptor production.
Teraz Raptor pokazuje się nam w kolejnym szybie.
Keep at it.
Znowu wyrzucamy. Lecimy szybko do kolejnego szybu. Zobaczymy, czy uda mi się... O, tak, a! Jak widzicie, teraz stanąłem, on nie może wylecieć z szybu.
A devastating hit.
Teraz go od razu zabiję i nawet od razu ta bomba, ten...
Now finish the job.
Ojej, nawet zapo- zapomniałem, jak od razu się nazywa.
War machine today. The remaining lab is in
Coś tam energetyczne od razu wpadło do szybu. Więc to jest też taki trik, jeżeli jesteś, jesteście w teamie, każdy może stanąć już na tym, na pozostałych dwóch szybach, bo wiadomo, z pierwszego zawsze wyleci i załatwić go z broni białej bądź palnej, jaką tam akurat macie przy sobie, która z tych broni jest y, silniejsza. Z Raptora możemy wydropić części do nowej. Blueprint do tej postaci znajdziecie w markecie, jest do kupienia za kredyty i standardowo szansa wydropienia części powłoka i ne- neuroptyka mają trzydzieści osiem przecinek siedemdziesiąt dwa procent szans na wylecenie z tego bossa, a system dwadzieścia dwa przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Pozostałym dropem, który możemy zdobyć z tego bossa, są czujniki neuronowe, na które jest pięć procent szans. I uwaga, tutaj jeżeli chodzi o mody, jest bardzo niski procent w ogóle szans, że jakikolwiek nam mod poleci, bo z brązowych modów y, możemy zdobyć zasięg oraz uszkodzenia wewnętrzne, na które jest tylko jeden przecinek dziewięć procent szans. I to są, przypominam, brązowe mody. Jeżeli chodzi o mod srebrny, tutaj możemy zdobyć rozciągnięcie bądź spiralę reakcji, na które jest tylko zero przecinek pięćdziesiąt pięć procent szans. Oraz jeżeli chodzi o złoty mod, jest to dzielona komora, na której jest tylko zero przecinek jeden procent szans, że w ogóle nam wyleci. I tak jak widzicie, y, zrobię sobie przegląd misji. Żadnego moda nie zdobyłem, nawet czujnika neuronowego, tylko y, kredyty ty Endo i Rubedo, które zdobyłem y, po prostu biegnąc w, biegnąc do tego bossa. To, jaką część do Warframe'a dostaniemy, to dowiemy się po zakończeniu misji, po dobiegnięciu do punktu ewakuacji. A tymczasem widzimy się przy kolejnym bossie. Następny boss przed nami jest to generał, generał Sargas Ruk z Saturna i spotkamy go na misji Tethys, czy Tethys, zależy jak tam wam wygodniej to mówić. Jeżeli chodzi o Warframe'y, jakie polecam, to moimi wyborami są właśnie Titania, Dzięki swojemu ultowi będzie z łatwością strzelała w specjalne punkty na jego ciele, które będą się w odpowiednich momentach otwierać i podobnie jak było to w przypadku Lecha Krilla i punkcie na jego plecach, tutaj żeby mu zadać jakiekolwiek obrażenia, są trzy punkty: ramię, klatka piersiowa i plecy. I w te punkty musimy odpowiedni-, w odpowiednim momencie strzelać, żeby unicestwić tego bossa. Oczywiście polecam też tutaj Rhino pod ryk i tupnięcie, żeby dzięki tupnięciu sparaliżować przeciwnika i wydłużyć czas y, otwarcia tych specjalnych punktów na jego ciele. Nową, żeby jeszcze zwie-, zmniejszyć jego, no, zwiększyć podatność na obrażenia. Mesy tutaj jak najbardziej nie polecam, ponieważ, tak jak już wcześniej wspominałem, jest to frame, który strzela tak ogółem w, ca-, w całego przeciwnika, nie, nie kieruje się jakoś specjalnie na poszczególne punkty jego, cia-, jego ciała, więc tutaj Mesę odradzam. Może tutaj też się sprawdzić Excalibur na swoi-, ze swoim chromatycznym, czy tam jaśniejącym ostrzem. Wukong tutaj też się raczej nie sprawdzi ze swoją bronią białą. Tutaj bardziej przydatna jest broń palna. Jak macie też jakąś dobrą broń palną, to jak najbardziej polecam ją sobie wyekwipować. Czy jeszcze jakieś frame'y? Mac. Mac, oczywiście też Mac jest tutaj jak najbardziej mile widziany. Ale przejdźmy do już bicia tego przeciwnika. Jak widzicie, jest to przeciwnik taki, który, którego głównym narzędziem jest miotacz ognia i pierwszym miejscem, które musimy fokusować, zawsze jest ta sama kolejność: ramię, klatka i ramię, klatka i plecy.
This one is a handful.
On nas tutaj atakuje właśnie z miotacza ogni i musimy patrzeć tylko, kiedy jego ramię na początku jest otwarte. Czekamy na ten moment, on musi się chyba troszeczkę wygadać. No dawaj, Ruk. Czekam na ciebie. O, ramię się otworzyło na krót-, na bardzo krótką chwilę. Aż dziwne, że na tak krótko. Bo zaraz mi Titania zginie. O! Aj! O, teraz mamy O, wreszcie zniszczyliśmy jego ramię. Kolejnym miejscem jest właśnie brzuch, na którym musimy się skupić. O, już jakimś cudem szybko to rozwaliłem. I teraz, jak widzicie, na ostatnim etapie, kiedy otwierał mu się plecy, on celuje e, swoim miotaczem ognia e, w ziemię i tworzy taki właśnie e, pole ognia na ca-, ojeny!
Won't be bothering us anymore until I get out of here.
Co mnie tak uderzyło? Na całym obszarze yy, wokół, na dosyć, dosyć dużym obszarze wokół niego, więc warto w tym momencie jakoś podskoczyć, yy, czy Titan właśnie w powietrzu być, żeby być poza zasięgiem jego ataków ogniowych. Warframe'em, którego możemy zdobyć właśnie z tego bossa, jest Ember, do której blueprint oczywiście znajdziemy w markecie, do kupienia jest za kredyty, a tutaj standardowo możemy zdobyć części i tak jak zawsze, jeżeli chodzi o powłokę i neuroptykę, jest na to trzydzieści osiem przecinek siedemdziesiąt dwa procent szans, na system dwadzieścia dwa przecinek pięćdziesiąt sześć procent. Pozostałymi przedmiotami, które możemy zdobyć właśnie z tego przeciwnika są, tak jak widzieliście, to co mi wyleciało, ogniwa Orokin, jest na to dwa przecinek pięćdziesiąt osiem procent szans oraz ampułka detonitu, nie wiem jak, z jakim procentem szans. W przypadku modów, brązowymi modami, które możemy zdobyć z tego bossa, są zręczne uderzenie i punkt nacisku, na które mamy trzydzieści siedem przecinek dziewięćdziesiąt cztery procent szans. Srebrnymi modami są roztrzaskująca burza, nawet nie wiem co to za mod, roztrzaskująca burza i zrozumienie strzelb, na które mamy jedenaście przecinek sześć procent szansy, oraz dzielona komora i ciągłość, są to złote mody, na które mamy jeden przecinek zero jeden procent szans. A co mi wyleciało? O, przepraszam, rozstrzygająca burza. Rozstrzygająca burza jest to postawa do młotów. A więc zagadka rozwiązana. A tymczasem, jeżeli ten filmik wam się podobał, jeżeli dzięki niemu wiecie, jak bić danego bossa, albo dowiedzieliście się, co z niego wyleci i jak mieliście problem, żeby wydropić jakąś część, to już wiecie, jak, jaki jest procent szans na to, że tę część właśnie y, zdobędziecie. Jeżeli trafiłem z czymś z tych rzeczy, czy po prostu filmik wam się podobał, pod nim łapkę w górę. Piszcie w komentarzach, czy są jeszcze jakieś rzeczy, y, o których chcielibyście, abym nakręcił poradnik. A tymczasem ja się z wami żegnam i widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!